Witam wszystkich w czwartej części filmu pod tytułem Szalowanie, zbrojenie, poziomowanie, zalewanie wieńca. W tym odcinku zajmę się obiciem tych pleców szalunku. Teraz powiem Wam, po co to będę robił. Generalnie nie trzeba tego robić, to zależy, jak kto uważa. W, w tym szalunku zrobionym z desek po pierwsze są szpary. O, takie jak tu na przykład centymetr. Oczywiście nie wszędzie są centymetrowe, są mniejsze, większe. No większej chyba niż centymetr nie znalazłem. I teraz czemu są te szpary? Szpary są przez to, że jak robimy blaty, to te blaty schną i zawsze będą jakieś tam szpary. To nie ma opcji, żeby nie, nie było tych szpar. I teoretycznie te szpary mogą zostać. I to nic nie przeszkadza. Znaczy przeszkadza pod tym względem, że teraz tak, jeżeli zalejemy wieniec i będziemy wibrować go, to przez te szpary zacznie nam kipieć beton, czyli wyłazić na zewnątrz. Oczywiście to nie będzie taka, e, taka ilość, żeby nam po prostu się to wylało, no nie ma takiej szansy, bo on się zablokuje, ten beton. Coś tam nam wykipi, porobią się strupy. Teraz w momencie, kiedy rozszalujemy ten szalunek, na zewnątrz na wieńcu yy, to co nam wykipi, porobią nam się takie strupy. Yy, I teraz tak, yy, ponieważ ja będę robił elewację, robiąc elewację będę musiał wszystkie te strupy zwalić, bo one będą mi przeszkadzać. Więc yy, to będzie beton towarowy, więc yy, skuć takie strupy nie jest to prosta sprawa, trzeba się uchetać. Yy, Według mnie prościej jest wybić te plecy, żeby tych strupów nie było i będzie to szybciej, prościej i taniej niż po prostu walka potem z tymi strupami. Ja do tego tak podchodzę, dlatego sobie to wybiję folią budowlaną, grubą. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobię. Teraz jeszcze jedna sprawa. Nie będę miał brudnych tych desek, które później wykorzystam na dach. Oczywiście nie przeszkadza nic, bo można dać brudnym do środka i nic to nie będzie przeszkadzało. Jedyną rzeczą, przy jakiej to będzie szkodzić, to to, że będzie, będą nam się po prostu narzędzia tępić do wycinania, pilarki i takie inne, bo ponieważ będą leciały po tym betonie, one będą musiały to przerobić, ten beton i nie wiem, wyrzynarka, pilarka, ukośnica, po prostu te tarcze wszystkie dostaną i noże po, po tyłku i e, oczywiście wiadomo, że to nie będzie tak e, wybite, że będzie idealna deska, to nie ma takiej opcji, ale na pewno będzie dużo czystsza niż, niż bez, bez tego, więc zainteresowanych zapraszam do oglądania. Z tego będzie się składała e, czwarta część e, filmu, e, także zapraszam. Mamy folię. Czekajcie, tu jest krótka.
Krótka strona. O, przebija mi taker. To nasz tak głęboko wchodzi. Gdzie tu się ustawia siłę? Za nisko będzie. Dobra, muszę coś wykombinować innego. Zrobimy to na naszym magicznym stoliku, bo niestety yy, mam nadzieję, że tu nie przebije. Bo niestety na murze za bardzo się wtapia. Nie wiem, jak tu się reguluje w tym takerze siłę, siłę wbijania. No ile ta folia ma? No, jakaś ona dziwnie nie za prosta. To może to było cięte tędy, tak? To jest cięte. A to też jest cięte. Kurczę, to będę musiał ją najpierw wyrównać. O, ale to krzywo jest. Dobra, naciągamy sobie tą folię. Takerujemy. Dobra, trzy miejsca stykną. Czyli ta oryginalna jest z tej krótszej. A to za dużo bujania będzie, żeby to zrobić z oryginalnej. Czekajcie, ja sobie zaznaczę tak, tak. Tak. Przytakerujemy to tutaj. Najgorsza będzie pierwsza, bo później już nie trzeba będzie nic rzeźbić. Też pewnie nie wyjdzie idealnie, ale zobaczymy, jak to nam tu wyjdzie.
Kurwa. No tak. Zaznaczmy palcem. O, jakoś tak. Dobra, tniemy. No i ciekawe, czy tu mi pójdzie, bo tu nie ma desek w środku. No, poszło. Myślałem, że ta długa będzie oryginalna. Dobra, i teraz tak. dwadzieścia pięć mamy. dwadzieścia pięć mamy szalunek, to zróbmy na dwadzieścia trzy. Czyli tak. dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, ops, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. No i tniemy. Mamy to i tniemy. O, będzie nam się naciągać. Hmm. Czekajcie.
Ja to źle nagrywam, bo ja powinienem najpierw coś zrobić, a później za drugim razem dopiero nagrywać. Wtedy by nie było takich omyłek. Mamy dwadzieścia trzy. A tu gdzie jest dwadzieścia trzy? Tutaj. O, tak mamy. Też to nie musi być jakoś idealnie, bo nikt z tego strzelał nie będzie. I jak to będzie jakaś tam fala, to się nic nie stanie. Dobra. Mamy obcięte. Odrywamy. Ale ta folia się nagrzała na tym słońcu. Ja pierniczę. Odrywamy i zabieramy na górę. Dobra, jesteśmy na górze. Ustawiamy sobie. Przyłapujemy mniej więcej. Jakoś tak. I tak kierujemy. Oczywiście jak ona się tam coś tam zagnie, to, to się nic z tym nie dzieje. To nie jedzie na pokaz mody. Tylko to ma nam zabezpieczyć Zabezpieczyć deski przed zabrudzeniem się, a głównie ma na celu zabezpieczyć przed kipieniem betonu. Także tak rozkładamy taki pas i takerujemy to po prostu częściej teraz. Pierwszy pasek mamy przytakerowany, to naprawdę zajmuje chwilę. Mniej więcej ja tak to zrobię. Biorę się dalej za robotę. Powiem Wam, jak obtakeruję to naokoło, ile mi to się z tym zeszło, czy to, żebyście mieli podgląd tego, czy to warto, czy nie warto, czy to jest sens, czy nie ma sensu. No każdy robi jak uważa, ja sobie tak zrobię i, no i widzimy się, jak obtakeruję to całość. Oczywiście potrzeba matką wynalazku. Teraz dopiero powinienem Wam pokazać, jak to zrobię, jak już nabrałem wprawy. To ja Wam wszystko pokazuję, jak robię pierwszy raz. O, takerujemy, przykładamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy i tniemy. Druga strona. dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, ciach. I środeczek już po kreskach. Oczywiście brakuje mi tutaj I ciach, pasek obcięty. Tu już mam trzy paski obcięte. Idę takerować. Tutaj Wam pokażę jeszcze taki myk. <clears throat> Dałem trochę ciała. Nie, raczej za mało, za dużo obciąłem yy, szalunek. A z drugiej strony dałem ciała, bo mogłem to zapianować i po prostu obciąć pianę. Ale skoro tego nie zrobiłem, to muszę jakoś tu zblokować ten beton. Z tego względu, że trochę duża dziura. Że nawet jak będzie jedna folia, to ten beton nam ją wypchnie. Więc zrobimy coś takiego. Czekajcie, gdzie ta deska jest. Jak mamy coś takiego, to takie, takerujemy jak najbliżej łączenia, żeby ta folia nie była taka podatna na rozciąganie. No i cyk, mamy zrobione. Mamy zrobione i lecimy z właściwą częścią. I można jeszcze tutaj, w ogóle na łączeniach to można tak obtakerować normalnie, to ona wtedy nie zapada się. Normalnie jest tu sztywne, jakby tu była deska. Także takie rzeczy, tak, tak ja robię. Eee, I generalnie to, co tam Wam pokazywałem, że się nie martwimy, zrobimy potem. W tamtym narożniku to, yy, to deski są nieofalcowane. Eee, to zrobię w taki sam sposób jak tamto. Eee, także uważam, że to może się komuś przydać. Dobra, mamy tą wnękę jeszcze tutaj. Tu jest zły felc desek i ten beton nam to zagłębi, nie ma takiej opcji. Więc trzeba coś podłożyć, zrobić podkładkę.
W zasadzie to do końca by trzeba było to zrobić. Trzeba dać gęsto, z tego względu, że to jest jakaś siła przy tym betonie i nam tą folię po prostu rozciągnie. No i też trzeba, będzie słabo to zrobić, pasowałoby ją w miarę naprężyć, żeby ona nam się nie zapadła. O, tu za mało w ogóle jest. Jeszcze mało. Dwie warstwy mało. Oczywiście to na pewno nie będzie idealnie równo, to nawet się nie ma co łudzić. Zawsze coś tam się, się nam zapadnie. Dobrze, że zszywki są tanie. I miałbym taką prośbę, nie piszcie mi w komentarzu, że przerost formy nad treścią, bo to nie trzeba tego robić. Ja se po prostu tak robię, bo, bo tak chcę, no. Nie jest powiedziane, że zszywki mi się skończyły. Tak. Nie jest powiedziane w tytule, że e, żeby zrobić dobrze, to trzeba tak zrobić. To jest pokazane po prostu, jak zrobić. Miałem kiedyś taki komentarz.
Przerost formy nad treścią. Każdy sobie robi jak chce. Tylko że ja, robiąc w budownictwie tyle lat, może nie przy budowach domu, wiem, że każda robota jest naszą wizytówką i każdy klient patrzy na to, co widzi. No chyba że się kompletnie nie zna. Aczkolwiek takich klientów jest coraz mniej, którzy się nie znają. I jakby to powiedzieć, nie obrażając nikogo, fachowcy starej daty komunistyczni to generalnie mają problem. Oczywiście mówię, nie chcę nikogo tam obrażać, ale takie jest moje zdanie. Mam kontakt z takimi ludźmi, poprawiam po nich różne roboty, więc czasami jest to naprawdę tragedia. Tu było najgorzej, więc muszę dać jakby najwięcej. No i tu mamy generalnie, jest to bardzo już twarde. Więcej nie będę klepał. Tak zostaje. Jeszcze tu muszę zrobić coś, bo tu też mam cholerną dziurę. Eee, więc jeszcze tu sobie wytakeruję. Także biorę się za robotę. Mamy obtakerowane. Eee, powiem Wam tak, godzina dwadzieścia trzy minuty mi się zeszło z tym. Eee, folii mi poszło, w zasadzie to co kupiłem, został mi jeden pasek, czyli nie wiem, chyba szesnaście złotych ta folia kosztowała z tymi spodami i ten jeden pasek starczy na tą środkową ścianę, na jedną e, część, więc jeszcze raz muszę kupić folii za <clears throat> te szesnaście złotych, czyli dwadzieścia sześć, no liczmy trzydzieści złotych kosztuje materiał, żeby coś takiego zrobić, no strzywek nie liczę, e, no i trzy godziny czasu się zejdzie na dwie strony, tak. E, ja tak zrobiłem, bo po prostu tak robię, a wy sobie zadecydujcie, czy to warto tak robić, czy to nie warto. Każdy niech sobie sam zadecyduje. Ja mówię, to nie jest powiedziane, że tak trzeba robić. Ja pokazuję tak, jak ja robię. Teraz co? Przejdziemy do następnej sprawy, czyli szalowania od wewnątrz. Nie będę nic kręcił na ten temat, bo to w zasadzie przenosimy sobie lico, czyli dwadzieścia cztery. Puszczamy sznurek.
I procedura jest dalej ta sama, tak? Można sobie przenosić poziom poziomicą. No ja robię do sznurka, jest mi wygodniej. Ten sznurek mi się nie przesuwa, nic się nie dzieje, nie muszę nic kombinować, robię po prostu do sznura. Procedura jest ta sama jak od zewnątrz, tylko po prostu jest dużo wygodniej, bo mamy to w środku. Zaszaluję to do końca. Zobaczę przy kominie, może jeszcze zrobię jakiś filmik przy szalowaniu komina, bo tam mam taki, taki myk przy tym kominie, ale to jeszcze się zastanowię, ewentualnie dopiero widzimy się przy robieniu samemu zbrojenia. Także dzięki za oglądanie. Komu się podobało, kciuk do góry jak można, komu się nie podobało, kciuk na dół. Kto jest zainteresowany, niech subskrybuje kanał. Co będę robił dalej i jak to będę robił. To jest koniec czwartego odcinka, jeżeli chodzi o... chyba czwartego, już nie pamiętam. Jeżeli chodzi o <clears throat> szalowanie, szalowanie, zbrojenie, poziomowanie, zalewanie wieńca. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.